Co zrobić w przypadku, gdy pacjent już po którymś masażu nadal nie ma żadnej poprawy? W pierwszej kolejności warto się zastanowić, czy mamy odpowiednią hipotezę terapeutyczną, czyli czy diagnostyka na potrzeby masażu i odpowiedni wywiad, czy w tych kwestiach o niczym nie zapomnieliśmy, czy dopytaliśmy o wszystkie szczegóły i tak dalej. W drugiej kolejności, gdy już nie mamy pomysłów, gdzie może leżeć jakiś problem, czego nie zauważyliśmy, warto się podpytać kolegi, koleżanki w branży lub na jakimś forum zawodowym i może ktoś inny będzie miał jakiś pomysł, może ktoś miał podobny przypadek i rozwiązał problem swojego pacjenta. Także warto rozmawiać z kolegami, koleżankami z branży, bo mogą nam pomóc. No i trzecia opcja, jeżeli już wszystko wyczerpaliśmy i nie jesteśmy w stanie komuś pomóc, to najzwyczajniej w świecie oddajmy tę osobę komuś innemu. Przekażmy ją swojemu koledze, koleżance w branży lub odeślijmy do jakiegoś lekarza specjalisty, który diagnozuje porządnie tą osobę i po prostu pomoże. Nie trzymajmy na siłę klientów u siebie.